Szanowni Państwo, debata oksfordzka zakłada pewną dychotomię, to znaczy dzielimy uczestników na dwie drużyny. Propozycje oraz opozycję. Debatujemy o tym, jakie powinny być organizacje, państwa organizacje. Czy powinny spełniać pewne kryteria i stawiać na pewne wartości, czy może na inne. Drużyna propozycji postawiona jest w tej debacie, ma na celu obronienie pewnych wartości, tego jak teza powinna brzmieć, natomiast opozycja będzie próbowała obalić tę tezę, pokazać, że jest nieprawdziwa. Oczywiście bardzo ważnym założeniem, tutaj chciałbym, żeby to mocno wybrzmiało, jest to, że uczestnicy debaty biorą udział w pewnej grze, w której losowali strony. Nie wypowiadają się dzisiaj, nie jest to pewne, że wypowiadają się zgodnie z własnymi poglądami, być może będą mówili coś, z czym się nawet nie zgadzają. To jest pewien eksperyment intelektualny, który ma nas pobudzić do tego, żeby Państwo byli w stanie też podjąć pewną dyskusję po samej dyskusji, po samej debacie. To jest bardzo ważne założenie, bo wiem też po przygotowaniach, że niektórzy będą mówili coś, z czym się nawet lekko nie zgadzają. To też jest bardzo ciekawe z ich perspektywy. W debacie mówcy przemawiają na przemian, to znaczy rozpoczyna pierwszy mówca propozycji, potem występuje pierwsza mówczyni opozycji i tak na przemian. Każdy dysponuje tym samym czasem, a ja jako marszałek dbam o to, żeby debata przebiegała na równych zasadach i żeby każdy miał takie same szanse. Szanowni Państwo, debata za nami. Zanim przejdziemy do głosowania, czyli wyłonienia zwycięzcy tej dyskusji, chciałbym od siebie coś jeszcze powiedzieć. To znaczy, ta grupa, którą Państwo tutaj widzą, rzuciła się w nieznane. To są osoby z Państwa branży, które zdecydowały się wziąć udział w pewnym eksperymencie. Pójść w nim na całość, przygotowując się przez ponad tydzień z moim skromnym udziałem, po to, żeby dzisiaj przed Państwem wystąpić. Dużo pracy zostało włożone z ich strony, a tutaj widzieli Państwo tę 5-minutową próbkę tego, co zostało włożone, więc ja bym chciał, żeby Państwo tak bardzo żywiołowo nagrodzili tę grupę brawami, bo zasłużyli. Teraz macie moment, żeby podjąć decyzję każdy w swoim sumieniu, kto według Was wygrał dyskusję. Teraz ważna rzecz, jakie kryteria? Odrzucamy teraz na chwilę swoje własne przekonania. Zastanawiamy się, kto był w dyskusji lepszy, bardziej przekonujący, bardziej perswazyjny, kto mówił ciekawiej, lepiej z jakiegoś powodu. Przyjmijcie swoje perspektywy, ale nie głosujcie zgodnie z własnymi przekonaniami, bo to nie o to chodzi. Macie chwilę na to, żeby to zrobić, każdy w swoim sumieniu. Za chwilę poproszę, żeby zgłosiły się osoby, które głosują za propozycją i potem odpowiednio za opozycją.
To jest ten moment. Osoby, które uważają, że debatę wygrała propozycja, niech podniosą rękę do góry. Okej, dziękuję, można opuścić. I teraz poproszę o opozycję. Z tego co rozumiem, mamy minimalne zwycięstwo drużyny propozycji, brawa dla nich. Natomiast było równiutko. Czas na małą ewaluację. Po pierwsze narzędzia. Chciałem spytać Weronikę, bo twoją rolą w debacie było, jak się pewnie domyślaliście, odbijanie argumentów drugiej strony. Jak pracowało ci się właśnie przygotowując do tego, co powie druga drużyna? Czy to było trudne, łatwe? Jak się z tym czułaś? Czy to było dla ciebie dobre zadanie?
Dla mnie było to o tyle trudne jako przygoda, dlatego że ja reprezentuję właśnie dokładnie pogląd, nie, reprezentowałam. Reprezentowałam i mówię to z ręką na sercu pogląd, że powinniśmy dążyć do elitarności. Natomiast jeśli rzeczywiście przysiadłam i pomyślałam, rozważyłam mnóstwo za i przeciw, to uważam, że praca, którą powinniśmy wykonywać jako gospodarstwa, jako właśnie to, co wspaniale poprowadziły polskie superowoce w tym roku, naprawdę jesteśmy w stanie pracować nad popytem w naszym kraju, nad uświadamianiem konsumentów. Tylko wtedy, kiedy będziemy pracowali od najmniejszych gospodarstw, od tych wiosek małych, łącząc się i mając wspólny cel, bo wcale ta powszechność nie wyklucza tego, że możemy mieć jasne reguły współpracy, wysokiej jakości produkty, więc ja przeszłam osobiście drogę do powszechności w dążeniu do organizacji branżowych.
Mhm. To jest bardzo ciekawe. Już Mateusz, dam ci głos. Zaraz może nawet przekazać Mateuszowi mikrofon. Ale to nie było reżyserowane, absolutnie. Natomiast ja bym chciał, żeby ta myśl z nami na razie została. To znaczy debata oksfordzka to jest świetne narzędzie do tego, żeby przekuwać pewne bańki informacyjne, przechodzić ze sfery z poglądów, które mamy bardzo utwardzone. I tutaj to się wydarzyło. To znaczy zobaczyłaś też trochę inne strony tego tematu i to jest z mojej perspektywy bardzo duży sukces, że to się... Okej. Mateusz?
A z mojej perspektywy ja się wewnętrznie biłem z tym wszystkim, ponieważ <laughs> jestem za elitarnością i bardzo ciężko mi było. Każdy argument, jakby tak było poza debatą, trafiał do mnie i to był też mój argument, żeby być elitarnym. I dlatego ta debata była bardzo ciężka, w sensie takim, że naprawdę natrudziliśmy się, żeby tą powszechność jakoś pokazać i przedstawić.
No i chyba wam się udało całkiem nieźle.
Jeśli ja mogę jeszcze tylko słowo, ja myślę, że właśnie ta elitarność przez Przez samo słowo kojarzy nam się zdecydowanie lepiej niż powszechność.
Mhm. Okej.
I bardzo często bazujemy w swojej opinii na tym, że kierujemy się jednak znaczeniem słowa, a nie do końca wiemy, co się za tym słowem kryje, co się z tym wiąże.
Mhm.
Taka debata pokazuje, że naprawdę możemy rozłożyć tezę na czynniki pierwsze, przyjrzeć jej się przepięknie. Ja jestem zachwycona. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Tomek jeszcze chciał dorzucić coś od siebie.
Tak, ja chciałem jeszcze powiedzieć, że ponieważ my z małżonką zajmujemy się przetwórstwem owoców i jesteśmy dosyć młodą firmą, aczkolwiek miałem takie podejście, że ta elitarność właśnie to jest coś fajnego. Ale parę lat temu, jak zaczynaliśmy, to próbowaliśmy różnych rzeczy. I w związku z tym teraz po tych kilku latach wypracowanych doświadczeń należymy i do organizacji elitarnych, i do organizacji powszechnych. Także to jest takie moje doświadczenie, że najlepiej jest to wszystko po prostu połączyć, tak?
Mhm.
Że mamy miejsce na rynku i dla organizacji elitarnych, i dla organizacji powszechnych, są plusy i minusy, a jeżeli możemy, to korzystajmy po prostu ze wszystkiego.
Mhm. Dzięki. Roma, zastanawiam się, no bo twoje przygotowanie do debaty było bardzo takie ustrukturyzowane, bardzo porządne. Roma już przyszła na pierwsze spotkanie z notatkami, które miała argumenty na stronę, którą wylosowała. Jestem ciekaw, jak też się czujesz, jak udało ci się przedstawić, jesteś zadowolona, jak też się czujesz po samej debacie?
Tak, myślę, że jestem zadowolona i myślę, że razem wspólnie w grupie udało nam się też jednak przewidzieć to, co opozycja tak naprawdę powie i jakich argumentów użyje i jakby mogliśmy w niektórych kwestiach być o ten kroczek do przodu.
Mhm. Okej.
Fajna grupowa współpraca, coś wspaniałego i gdybyście mieli kiedyś możliwość wzięcia udziału w takiej debacie, bardzo polecam. To niesamowicie poszerza horyzonty i pokazuje, że to, że mamy jakieś swoje zdanie, jakąś swoją opinię na dany temat, to nie znaczy, że nie możemy wyjść z tej strefy komfortu i zmienić po prostu zdania.
Mhm. Dzięki. To jest świetne zdanie. Ja też od siebie dodam, jako osoba, która zajmuje się debatami bardzo długo, że to nie jest tylko ta korzyść taka bardzo namacalna na płaszczyźnie wychodzenia z perspektywy, którą mamy utwardzoną już przez jakiś czas, ale też ćwiczenie argumentacji, ćwiczenie wystąpień publicznych. To z mojej perspektywy tutaj zagrało bardzo dobrze. Andrzej, jestem ciekaw też, jak tobie się grało na tej trzeciej pozycji, właśnie odnoszenia się do argumentacji drugiej strony. Dobrze się z tym czułeś dzisiaj? Jak było?
Wiesz co, tak jak Roma już tu wspomniała, mieliśmy takie dosyć duże przypuszczenia, jak opozycja będzie reagowała na słowo elitarność, tak? Czyli na to grupę mniejszą, zamkniętą. To takie były chyba najtrudniejsze rzeczy, które musieliśmy wytłumaczyć. Wydaje mi się, że sobie z tym poradziliśmy. Tu też koledzy, koleżanki mówili, że tak naprawdę na rynku powinny być i grupy elitarne, i grupy powszechne, tak? Żyjemy w kraju, gdzie jest bardzo dużo producentów owoców, warzyw, produkujemy bardzo dużo produktów spożywczych, także powinna też chyba być też ta duża różnorodność form grup.
Jarosław, nie zamykałeś debaty całkiem, ale teraz ten taki nasz, pierwszą część naszego panelu będziesz miał ten przywilej. Twoim zadaniem było spojrzenie na debatę z lotu ptaka, holistycznie. Zastanowienie się, co powiedziała twoja drużyna, co powiedziała druga drużyna i pokazanie, dlaczego wygraliście. Być może twoja mowa była tą taką przyciągającą bardzo mocno publiczność do siebie. Jestem ciekaw, jak się z tym zadaniem czułeś, bo na początku, z tego co pamiętam, skłaniałeś się bardziej do pierwszej lub drugiej mowy. Jak teraz na to patrzysz z perspektywy czasu?
No, ta rola ostatnia jest według mnie dość taką fajną rzeczywiście rolą, bo jak się uważnie słucha, co mówią tutaj, jakie są kontrargumenty, to rzeczywiście można gdzieś wpleść. Natomiast nie ukrywam, że byłem już wcześniej przygotowany, dlatego że ja osobiście jestem 100% za tą grupą, w której jestem i przerobiłem już kiedyś pracę dla dużego koncernu, powiedzmy powszechnego, z powszechnym produktem i naprawdę proszę mi wierzyć, że wiem, co mówię, że to rzeczywiście wszyscy mówią o jakości, ale tak naprawdę liczą się tam inne kwestie. I oczywiście normy są spełniane. Tutaj wcześniej też Tomek pod koniec powiedział, chciałem jeszcze to pytanie zadać, bo padło takie stwierdzenie, produkujemy żywność, nie zabraniajmy dostępu do żywności. Natomiast wiemy wszyscy, jakiej jakości jest ta żywność jeszcze nadal, ciągle na półkach sklepowych. Tutaj wcześniej też Mateusz wspomniał chociażby o Związku Pszczelarzy, co nieco wiem o tym i też można byłoby sobie zadać pytanie, ile osób kupuje miody gdzieś tam ze znajomej pasieki, tak, niezrzeszonej, a ile kupuje właśnie w takich dużych tematach. W związku z tym, tak reasumując, bardzo ciekawy temat. Jestem pod wrażeniem tutaj drużyny przeciwnej, bo przygotowanie było genialne i początek, zwłaszcza otwarcie, później druga osoba, no obawiałem się, że padniemy na deski.
Ale okazało się, że tutaj jednak my też jesteśmy nieźle chyba przygotowani, więc fajnie, no ale ciekawe przeżycie naprawdę bardzo. Dziękuję bardzo.
Dzięki. No, zmierzyło się dwóch bokserów czy bokserek wagi takiej mocnej. Słuchajcie, to jest ten moment, kiedy chciałbym trochę dostać od was. To znaczy, jestem ciekaw, jak państwo czują się po tej debacie. To znaczy, czy pojawiły się jakieś idee w kontekście tematu, w kontekście samego narzędzia. Najpierw zadam takie bardzo otwarte pytanie, które właśnie, jeżeli ktoś ma ochotę zabrać głos, jeżeli coś się pojawiło takiego w głowie, to to jest ten moment. Jeżeli nie, to pewnie będę pytał bardziej szczegółowo o bardziej konkretne rzeczy, ale jest być może coś, co ktoś z Państwa chciałby, czy w temacie, o którym dyskutowaliśmy, czy w kontekście samej debaty od siebie wrzucić. Tak, weźmiemy jeden mikrofon. Jakby ktoś chciał go przechwycić, to to jest ten moment. O, jest, mamy głos.
Mnie zabrakło po prostu patrząc, przyglądając się debatom w Polsce, zabrakło mi inwektyw, także no to tylko tyle, ale jak rozumiem, aż się prosiło, ale jednak powstrzymaliście się.
Ale to ja nie pozwoliłem.
No proszę Państwa, panie marszałku, właściwie do pana, no zrozumiałem w trakcie, że jest to debata oksfordzka, tak, a nie warszawska. No i bym w takim razie prosił, żeby pan troszkę wyszedł tutaj do tych naszych, chociaż słyszę, że w Izbie Lordów czy Izbie Gmin też potrafi być czasami gorąco, no ale jednak gdyby to się upowszechniło tutaj na nasze debaty, to fajnie by to pewnie wyglądało, ale tak trochę prześmiewczo.
Potrafi.
Natomiast ja rozumiem, że to był taki jakby no, techniczne starcie i ono musiało tak wyglądać, bo mi troszkę zabrakło, już tak patrząc ze strony branży, kryterium przynależności.
Mhm.
Że właściwie w którym miejscu mówimy o elitarności, a od którego miejsca zaczyna się powszechność. No bo to jest jednak no, w jakiś sposób sztucznie kreowane, tak? I tutaj jakby właśnie ten termin był tym pierwszym słowem kluczem, który miał jakby te założenia przyporządkowywać do tego terminu. Natomiast z punktu widzenia pojedynczego producenta, no pewnie ten termin elitarność pięknie się wiąże, natomiast argumenty, stąd też moje głosowanie, argumenty przemawiają jakby za tą stroną, że chcemy nabierać tej siły wspólnoty działania.
Ja ze swojej strony dodam, że ta kwestia, jeszcze za chwileczkę, była spowodowana tym, że w debacie często jest tak, że tutaj propozycja zwracała uwagę na te aspekty elitarności, takie jak spójność, sprawność, skuteczność, podczas gdy opozycja pokazywała te aspekty kliki, zamkniętości, nieprzystępności i tak dalej. I to też z mojej perspektywy jest pewna wartość, to znaczy tutaj państwo jak siedzą, są w stanie samodzielnie też, bazując na myśleniu krytycznym, ocenić, co jest bliżej w rzeczywistości. Czy faktycznie jest tak, że te elitarne organizacje faktycznie dają tę jakość, o której mówiła propozycja, czy jednak nie zawsze?